Tutaj jest tak bardzo dziko.
Dziko, dziko.
No, trzeba dobrze pod nogi patrzeć.
O. O.
Dzień dobry, dzień dobry kochani, witamy w kolejnym odcinku.
Cześć.
Przyjechaliśmy do Będzina, do opuszczonej, już nieczynnej od dawna cementowni. Gdzie idziemy?
Tam na te kominy.
Tutaj, nie?
Tam jest taka główna część, najważniejsza wydaje mi się, nie? Tylko czy tędy nie wiem, czy przejdziemy. To jest taka ścieżka wytyczona, chodź lepiej ścieżką.
Idziemy dookoła.
No.
Ogólnie to jest tutaj taki dość spory ten cały obiekt. Data założenia to 1857 rok.
No to stary.
Stare. Bardzo. Uważaj tutaj.
Mhm. Stare, duże.
Ogromne.
Ogromne. Idziemy w stronę kominów. Gdzieś tam. Tak.
Powstało tutaj wiele teledysków, różnych ciekawych ujęć.
No najlepsze oczywiście z drona, może kiedyś, nie? <laughs>
Tak.
Wow.
Tam nie wchodzimy.
Tutaj chyba ścieżka.
Tu jest ogólnie, to jest takie miejsce, gdzie jest bardzo, bardzo, bardzo niebezpiecznie. Bo ponieważ jest to wszystko już kruche, wszędzie są dziury.
No.
Wszystko w każdej chwili, gdzie się nie nadepnie, to wszystko może się zawalić. Dlatego też No nie chcę gdzieś tam w każdy kawałek, tak samo tam nie będziemy wchodzili, wiesz, o co chodzi, tylko tak sobie ogólnie to zobaczymy.
No tak.
Bo stan tego jest bardzo, bardzo kiepski.
Ale najlepsze jest to, że mieli to poddać renowacji, tylko zobacz, ile by tu musieli kasy, nie?
No, ale nie wiem, na chwilę obecną teraz jak tak się na to patrzy, to z tą renowacją to raczej ciężko.
Ja nie wiem. Nawet wyburzyć to jest kupę kasy, a co dopiero renowacja. Tam u góry jakieś szyldy są, widzisz?
A propos tutaj jeszcze tego stanu i w ogóle, bo tak mówię cały czas o tym, że to jest niebezpieczne.
No, idziemy na kamienie.
Tutaj też doszło do tragedii kiedyś. Właśnie nie wiem dokładnie, jak to było, ale na pewno było tak, że zginął tutaj chłopak. Bo gdzieś też właśnie chodził tutaj po tych całych ruinach i coś mu się zawaliło pod nogami i po prostu spadł i było po nim. Także no sami wiecie, jak jest.
O, to już takie są też wielkie kamienie, znaczy w sensie te silosy tu są, widzisz?
Tak, no.
Tylko je tak ciężko widać z dołu.
Czekaj, może sobie tylko tutaj...
To idź sam, ja tu poczekam.
Ja tutaj tylko się tak... O.
Do środka zajrzysz? Ale nie wchodź.
Ale tutaj możesz wejść jak coś. Chociaż, czekaj.
Ale i tak idziemy tu dalej.
Kurczę, powiem wam szczerze, miejsce takie dość spoko. Chciałem tu już dawno przyjechać, bo nie mam aż tak daleko. Ale zawsze sobie myślałem, ach, pewnie tam już nic nie ma, bo to same ruiny, że tam się już wszystko sypie. Ale jest tak dość ciekawie. Warto to jeszcze w miarę jak najwcześniej uchwycić, bo nie wiadomo w sumie, jak długo to będzie stało.
Fajnie tam jest.
Bo uważaj, bo jak wiatr wieje, to spadają elementy z góry. Idziemy, tam jest komin, już widzę go. No to by się nadawało na jakiś... Nie wiem. Atomówki!
Dobra, tutaj też bym sobie wszedł, możemy się rozejrzeć. Jak chcesz, to tutaj też chodź, bo tutaj jeszcze jest tak okej. Tylko patrz dobrze pod nogi, wiesz?
Nad tobą komin, widziałeś?
No jest, jest. To jest tak wszystko porośnięte dookoła, że jest kominek.
Wiki. O, jesteśmy.
O kurczę, ale fajnie. Jakie fajne echo.
O, jesteśmy w tym silosie.
Tak jest.
Nice.
Oglądajcie, subskrybujcie i każdy film lajkujcie. Pozdro. Ale mega mi się tutaj podoba. Filmy, zdjęcia tak tego nie oddają. Oczywiście nie namawiam nikogo, żeby ktoś tutaj przyjeżdżał. Bo tak jak mówiłem, nie jest tutaj zbyt bezpiecznie. No ale wiecie, o co mi chodzi. Idziesz sobie tutaj zobaczyć?
No, ja byłem z tamtej strony, co wchodziłem, nie? A tu jesteśmy teraz.
A tutaj nad nami kominy.
Ale to jest ten, co teraz stałem pod nim, nie? Tak.
No tak, to są te trzy chyba, czy cztery?
Tamten chyba był wyższy.
Ale nie takie same, jeden obok drugiego. Zaraz się okaże. Zawsze było nie po drodze, nie?
No, właśnie wspominałem przed chwilą. Jak byłem tam przez chwilę sam, to mówiłem, że już tak od jakiegoś czasu się tutaj wybieraliśmy, ale
No.
tak zawsze myślałem, że za bardzo tutaj nic nie ma, że to takie już ruiny, że to... Ale tak się właśnie fajnie chodzi w takich miejscach. A, ale właśnie to nie jest ten komin.
Nawet tam jest.
To był ten widać stamtąd, no a to jest ten.
A to nawet ruiny mają swoją historię, tak?
No dokładnie. A od kiedy to w ogóle jest nieczynne? Jak to było?
Ojej.
Bo to już też
Od wieku.
od dawna już. Powiem szczerze, że... Kurczę, jakie to jest ogromne. A nie widzę.
Oczywiście dwójka Google napisane tak.
Na skutek wyeksploatowanych go przez kopalnię Grodziec nastąpiły nieodwracalne szkody w obiekcie cementowni.
I chyba 31 lipca 79.
Oj. 79. No to jakoś tak było, tylko dokładnej tej daty już nie pamiętałem.
Nie, dokładna data zamknięcia to jest 1 stycznia 1980.
80.
Ale na skutek chyba wychodzi na to tych szkód kopalnianych.
Jakiś czas temu jeszcze coś trochę oglądałem i czytałem na ten temat, ale to już było jakiś czas temu.
O.
To proszę, 45 lat temu.
No.
Sporo.
I to i tak fajnie stoi to, nie? A tu są te kominy tam.
Dobra, chodź, zobaczymy sobie City.
A trafimy z powrotem?
Chyba. Dum, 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 dum.
Ojej.
No nie, ja tego nie widzę w renowacji. To nie ma prawa w ogóle. A tam u góry, patrz, jak wiszą te elementy metalowe.
No właśnie mówię, że dlatego to jest bardzo niebezpiecznie. Nie wiem, czy idziemy tam dalej. Czy jest sens? Chyba nie.
Ja chciałam iść pod ten komin tam jeden.
Pod ten komin? No to chodź.
Zobaczyć, czy tam jest wejście do komina. Cyknąć fotkę pod kominem. A tu też jesteśmy pod kominem.
No tak.
A bo tu są te 3 czy 4 kominy obok siebie, chyba co z drogi widać, tak?
Tak, ale nie wiem, czy ten jeden nie jest tak.
Główny?
Bo ja tylko tak mi się jeden rzucił w oczy, jak jechaliśmy.
Ja tam widziałam 3 chyba. Aha, tam się...
To jest chyba ten tutaj najwyższy.
Aha. Tak?
No, tak mi się daje, że to jest ten najwyższy.
Aha.
Kurczę, ale tutaj będzie ciężko iść.
No to akurat nic na głowę nie spadło.
O. Okej, okej.
Tylko lepsze.
Jesteśmy w kominie.
Na wysokim poziomie.
O. Jest drabina.
Do góry?
Tak jest.
To ciekawe. A tutaj też jest na
Ale powiem wam szczerze, nie wiem, czy bym się odważył chociaż tutaj po kilku szczeblach wejść do góry. To nie chodzi o lęk wysokości, to nie chodzi o samo wejście na komin, bo chętnie bym kiedyś wszedł na komin, ale nie na taki. Nie na tak wiekowy i nie na komin, który jest w takim stanie. Ale fajne uczucie stać w kominie, nigdy nie byłem. Albo byliśmy gdzieś? Gdzieś chyba może byliśmy, ale... Zrób sobie zdjęcie w kominie.
Kurczę.
<laughs>
Fajne.
I idziemy jeszcze tam dalej zobaczyć.
Ej, jaka fajna zrobić.
No.
Ale ja.
Ja sobie zrobię.
Ej, wiesz co, a tu śmierdzi taką czadzą, nie?
No, przytrzymaj. Jak chcesz, to idź powoli w tamtą stronę. Zaraz dogonię.
Nie, bo ja chciałam zrobić szorciszona. Ale one wielkie są, te kominy. Wow. Fajnie, no zawsze jak gdzieś tam, o, chcemy jechać, a jest tak, że kręcisz nosem, a potem jedziemy i ci się podoba, nie?
No tak przeważnie jest.
Tak jest zawsze.
Tak jest zawsze. Mądrala. A przeważnie te takie fajniejsze miejsca są zawsze bliżej na ogół. Tak to się zawsze jakoś wszystko... No, a zawsze nam daleko, dokładnie. Ła! Tam nie idziemy.
Aha, na prawo.
Tak, musimy... Wrócimy sobie na tą ścieżkę, gdzie byliśmy.
Może będzie widać te kominy. Ile ich jest. Taka fajna akustyka tutaj jest, nie?
No. Echo. Tu nie ma echa, tu jest tak głucho.
Zabudowanie. O, fajnie, nie? Aha, ktoś tu jeździ, bo ślady są. Aha, może ty tamten komin widziałeś.
Tak, chyba tak.
Bo te są chyba niższe, zobacz. Ale tam chyba nie ma sensu iść, bo ten film będzie trwał godzinę, ale fajny silos.
Nie, tam nie idziemy.
No, ktoś tu jeździ.
Tu już są takie jakieś mniejsze obiekty, ale najciekawsze to chyba właśnie było tutaj to wszystko.
Tak.
<clears throat> Co, wejdziemy sobie tutaj jeszcze na chwilę? Przejdziemy tamtędy i wyjdziemy tam. I tam się może już pożegnamy i zakończymy film.
Tak, bo jeszcze trzeba wyjść.
Bo jeszcze trzeba wyjść na... Myślę, że już nie będziemy też nagrywali całego wyjścia i w ogóle, bo... O, będzie długi film.
Ogólnie nie ma źle, ale nie róbcie tego w domu, nie powtarzajcie.
Nigdy.
Nie naśladujcie. Po to my to robimy.
Żebyście wy nie musieli. Nie powtarzajcie słów <laughs> wujka Makiego. <laughs> Uważaj pod nogi.
Tak jest.
Nie, tutaj jest naprawdę niebezpiecznie. No jak na każdym urbexie wiadomo, ale można połamać nóżki. Tam się wszystko kruszy. Dobra, uważaj tutaj delikatnie, delikatnie. Tędy sobie zejdź, tu, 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 tak jak ja idę. Powoli. Tutaj też wystają różne pręty, jakieś resztki zbrojeń i w ogóle chwila nieuwagi, można sobie coś wbić w stopę, jak jeszcze mamy nieodpowiednie buty.
A takie akurat dzisiaj mam. Jestem świetnie przygotowany na takie miejsce. <laughs> Dobra.
Już nie ma co, chyba chodźmy na tą ścieżkę wyjść.
Poczekaj, nie, nie, nie. Aha, dobra. A tu jest to, co my... Gdzie nie chciałem w sumie wchodzić.
No.
Nie wiem, czy przejdziemy.
Tu nie chciałeś wchodzić, a to musimy iść na drugą stronę.
Tak, przejdziemy. Nie, no dobra, to teraz też przejdziemy, tylko powolutku.
No to...
A, i tu wyjdziemy, dobra. Idziemy, idziemy, idziemy.
Ale w ogóle to dzisiaj chłodno jak na lato, nie?
Chłodno, ale no mi nie jest chłodno.
No to nie wiem. Wow, jak to się fajnie pokruszyło.
Ja jestem ubrany dzisiaj na króciutko i jest mi z tym bardzo dobrze.
A ty jesteś gorący chłopak.
Mhm. O!
Tu wychodziliśmy?
Dobrze idziemy?
A tak, tak, myśmy tu chyba szli, tu.
Tak. Tutaj? W tą stronę.
Tak, tak, tak.
Dobra, to nie nagrywamy całego wejścia, to znaczy wyjścia.
Jak nic. Kończymy, no.
No.
O, dobrze jest.
Dobrze, także to by było na tyle w tym odcinku.
Kawał historii.
Kawał historii, kawał dobrego miejsca i nasz kolejny szczęśliwy, udany odcinek. Dobrze, trzymajcie się. Pozdrawiamy serdecznie, dziękuję za oglądanie i widzimy się jak zwykle za tydzień w niedzielę. Pozdrawiamy i cześć.
Cześć!